Omawiam dla Ciebie kolejne pytania z działu Znaki zakazu i nakazu. Wejdź na zdamy to kropka com, przejdź do nauka i wybierz dział drugi. Czy w tej sytuacji masz prawo pojechać prosto przez skrzyżowanie? Oczywiście, że nie. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj znak nakazu, który nakazuje nam jechać w prawo. I to za znakiem. Czy w przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić w lewo? Uwaga, w lewo, a nie w prawo. Więc na najbliższym skrzyżowaniu nie wolno mi skręcić w lewo, a muszę skręcić w prawo, co nakazuje mi znak nakazu. Nakaz jazdy w prawo właśnie. Znak nakazu, nakaz jazdy w prawo za znakiem zobowiązuje kierującego do jazdy w prawo za znakiem. Ten znak może być umieszczony na przedłużeniu osi drogi albo jezdni lub na samej jezdni. Znak obowiązuje na najbliższym skrzyżowaniu lub w miejscu, gdzie występuje możliwość zmiany kierunku jazdy. Czy na widocznym skrzyżowaniu wolno Ci skręcić wyłącznie w lewo? Oczywiście, że tak. Nie wolno mi skręcić w prawo i nie można mi pojechać na wprost, bo jazdę w lewo nakazuje widoczny znak. Nakaz jazdy w lewo za znakiem. Znak nakaz jazdy prosto zobowiązuje kierującego do jazdy prosto i ten znak może być umieszczony na przedłużeniu osi drogi albo jezdni lub na samej jezdni. Znak obowiązuje na najbliższym skrzyżowaniu lub w miejscu, gdzie występuje możliwość zmiany kierunku jazdy. Czy jesteś w tej sytuacji informowany, że poruszasz się drogą jednokierunkową? Przede wszystkim nie widzisz tutaj znaku informacyjnego, tylko znak nakazu, który nakazuje jechać na wprost. Czy w widocznej sytuacji masz obowiązek zjechania na sąsiedni pas ruchu znajdujący się z prawej strony? Żadne znaki tego nie nakazują, a to co widzisz, to znak nakazujący jechać na wprost. Czy w tej sytuacji powinieneś kontynuować jazdę prosto przez skrzyżowanie? Oczywiście, że tak, bo masz znak nakazu i pamiętaj, że widoczny znak to nie jest znak informacyjny droga jednokierunkowa, tylko to jest znak nakazu. Nakaz jazdy prosto. Czy w przedstawionej sytuacji możesz skręcić na widocznym skrzyżowaniu w lewo? Oczywiście, że nie, bo znak nakazuje mi jechać prosto i nie mogę skręcić ani w lewo, ani w prawo. Czy w przedstawionej sytuacji na najbliższym skrzyżowaniu wolno Ci jechać na wprost? Oczywiście, że tak. Mało tego, ja tutaj muszę jechać na wprost, bo znak nakazuje mi jazdę na wprost i nie wolno mi skręcić ani w lewo, ani w prawo. Dzięki za wysłuchanie mnie do końca. Więcej filmów ze mną, w których wytłumaczę Ci najtrudniejsze pytania z testów, znajdziesz na zdamy to kropka com. Wejdź na zdamy to kropka com, później kliknij Nauka, następnie wybierz dział i obejrzyj film. Powodzenia na egzaminie. Cześć!